Cześć! Dzisiaj chcielibyśmy Wam zaprezentować Mini One dwa tysiące siódmy rocznik, jeden cztery dziewięćdziesiąt pięć koni. Cena tego samochodu to dwadzieścia dwa tysiące dziewięćset plus opłaty. Ten samochód jest do zobaczenia w Auto Akcent w Ustroniu. Przebieg to sto trzydzieści cztery tysiące kilometrów z groszem, więc zaprezentujemy go Wam pokrótce i zostańcie z nami.
A teraz sobie odpalimy ten nieduży silnik jeden cztery, chociaż bardzo żwawy. Jak na moc dziewięćdziesiąt pięć koni, przyspieszenie dziesięć dziewięć do setki i prędkość maksymalna sto osiemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, no robi całkiem dobre wrażenie. A spalanie średnie powyżej pięciu litrów też jest na akceptowalnym poziomie. Zajrzyj, zajrzyjmy sobie pod maskę. Posłuchajmy tego silnika. sto czterdzieści niutonometrów. Na papierze nie wypada dobrze, ale w codziennej eksploatacji w zupełności wystarczy, o czym świadczą, e, przyspieszenie oraz prędkość maksymalna tego samochodu. Z tym silnikiem oczywiście. W codziennej eksploatacji w zupełności wystarczy. Zobaczcie sobie, jak to wygląda, jak pracuje. Tutaj wy-, wygląda, że sto dziewiętnaście tysięcy. Ostatnia wymiana oleju. Samochód przybył do nas ze Szwajcarii, z tego co wiemy, ze, ze wstępnych ustaleń. A przebieg sto trzydzieści cztery tysiące kilometrów jest aktualnie na liczniku, także nie jest to wcale strasznie dużo, także tyle jeśli chodzi o jednostkę w tym samochodzie.
Więc pokrótce sobie przedstawimy stan faktyczny blachy, lakieru. Więc przejdźmy sobie tutaj dookoła tego samochodziku. Mamy tutaj zielony butelkowy metalik. Naprawdę dodaje to sznytu temu samochodowi angielskiej, że tak powiem, elegancji. Jak wiadomo, jest to już niestety marka B M W. Tutaj to się rzuca. Bardzo ładne opony. Praktycznie bieżnik wystarczy na trzy cztery lata jazdy. pięćdziesiąty drugi tydzień, trzynasty rok. Także dosyć świeże opony. Tak, patrząc po masce, po <clears throat> zderzaku, nie dostrzegamy tu żadnych rys czy wgnieceń.
Oczywiście samochód, o, tutaj mamy jedynie przycierkę na lusterku, delikatną. Samochód musicie nam wybaczyć, że nie jest umyty, no ale no niestety <clears throat> nie wszystko można doprowadzić do, do perfekcji. Tak, tu mamy wszystko ok. Tutaj też. Tu nic nie widać, żadnych przycierek.
Zaglądnijcie sobie razem z nami do wnętrza Mini One. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Można powiedzieć, że Mini One jakby zrywa z tradycyjną stylistyką wnętrza samochodu. Zegary nie są wszystkie umieszczone przed oczami kierowcy, tylko prędkościomierz jest po prawej stronie, obrotomierz jest właśnie na wprost oczu kierowcy. Jeśli chodzi o materiały wyko- wykorzystane we wnętrzu samochodu, no to nie można mieć tutaj jakichś zastrzeżeń. Wszystko jest dobrze spasowane. Zużycia jako takiego nie widać w tym samochodzie. Nie ma się co do tego tutaj przyczepić. Także jeśli chodzi o wnętrze samochodu, no to wygląda bardzo fajnie. Próbowałem zasiąść na tylnej kanapie Mini One. Zobaczmy, jak to wygląda. No i generalnie na krótkie dystanse myślę, że dałoby się radę przejechać, natomiast dłuższą trasę byłoby troszkę ciasno. Może sobie wyjdę z tej tylnej kanapy i od razu przejdę do bagażnika, który demonem pojemności też nie jest, ale na codzienne zakupy do supermarketu nadaje się, myślę, bez problemu. A w miarę, jeżeli ktoś byłby, robił większe zakupy, no to zawsze tylna kanapa jest do dyspozycji, bo jest troszkę ciasna jednak. Jesteśmy w podsumowaniu naszej krótkiej prezentacji. Parę słów technicznych powie Marcin, a ja potem przejdę do sedna sprawy.
Tak, więc tak, moi drodzy, jeden cztery dziewięćdziesiąt pięć koni, yy, naprawdę zrobi dobre wrażenie pod względem dynamiki, bardzo fajnie się wkręca na obroty. pięć i pół litra to przy bardzo ostrożnej jeździe można tyle uzyskać, nie oszukujmy się. Yy, Deska rozdzielcza, ułożenie zegarów, yy, można się do tego przyzwyczaić, jest to oryginalne rozwiązanie, yy, które jest moim zdaniem symbolem Mini. Zieleń, butelkowa zieleń metalik nawiązuje moim zdaniem do dobrej tradycji Astona Martina. Samochód zwarty, do miasta się nada, a teraz Łukasz przedstawi sedno sprawy.
Sedno sprawy, dla mnie ten samochód jest również wyjątkowy pod każdym aspektem i stylistyki wnętrza, i wyglądu zewnętrznego, co pozwoli zauważyć go na drodze. Jeśli chodzi o temat następny, który chcę poruszyć, czyli jeżeli Wam się te filmiki nasze podobają, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał, wchodźcie na nasz profil na Facebooku i odwiedzajcie naszą stronę polmoto kropka p l.
A my będziemy dalej testować dla Was te samochody. Jeżeli chcecie je sprawdzić dogłębnie, jeżeli nie jesteście pewni tego samochodu, możecie go za naszą pomocą przetestować. Wszystkie ważne informacje znajdziecie pod filmikiem w linkach. A z naszej strony myślę, że to wszystko i do zobaczenia w naszych kolejnych prezentacjach. Pozdro!